Jest z nami trener Tomasz Kulchawik. Trenerze, tym razem bez horroru w końcówce, zwycięstwo, chociaż wcale nie po łatwym meczu z drużyną Sokoła Aleksandrów Łódzki.
Łatwych meczy nie ma w tej lidze, to jest raz. Druga sprawa, przeciwnik bardzo zdeterminowany, bo bezpośrednio nad nami. Wiadomo, że to taki mecz trochę za sześć punktów dla jednych i drugich. I jakby ranga meczu trochę pewnie gdzieś też miała wpływ na, na jakby obraz naszej gry w drugiej połowie, bo żeśmy byli bardziej pragmatyczni, żeśmy byli, myśleli tylko o zwycięstwie, więc, więc dzisiaj ponad, ponad piękno gry, ponad to, jak chcemy gdzieś tam grać, jak, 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 jak jest nasza tożsamość, to dzisiaj najważniejsze były trzy punkty i po trudnym, po trudnym meczu, jak mówisz, yy, inkasujemy.
No właśnie, początek meczu, ta pierwsza połowa zdecydowanie dla Jagiellonii, bo może tych sytuacji strzeleckich nie było aż tak wiele, natomiast ta przewaga w środku pola przede wszystkim, w utrzymaniu się przy piłce była zdecydowana. Przynajmniej tak z mojej perspektywy odnosiłem wrażenie, że dużą rolę tutaj odegrał Aurelion Gujamba, który poza piękną asystą dużo wnosił jakości w nasze poczynania.
Wi- wiadomo, jakiej klasy jest Aurelio, więc yy, tutaj jakby spełnił swoją rolę, za co mu bardzo dziękuję, bo pomógł ewidentnie dla naszego zespołu. Kierował, był takim liderem, było go słychać i podpowiadał na pewno tym młodym chłopakom przed sobą, ale też myślę, ustawienie Alana było też bardzo fajne, bo Alan często głęboko schodził po piłkę, mieliśmy z tego trzy dziesiątki, przeciwnik troszkę był zdezorientowany, nie wiedział do końca, kto za kogo odpowiada, przez to te piłki wpadały nam do centrum. Tylko potem jak piłki wpadły do centrum, tam trochę zabrakło nam takiego większego ognia, bo, bo wiadomo, po Lulu kontuzja, dzisiaj tak oszczędzaliśmy go, więc atak przestrzeni to opieraliśmy głównie na Filipie Wolskim, bo wiadomo, że Toki jest innym zawodnikiem, lubi piłkę do nogi, więc no troszeczkę się ograniczyliśmy przez zejście Alana niżej, no ale, ale tak jak mówisz, no przez to kontrolowaliśmy piłkę, mieliśmy jeszcze sytuację stuprocentową Alana, to nie jest tak, że tylko mieliśmy posiadanie, bo mieliśmy z tego sytuację, ale no więcej wyciągamy, chcemy wyciągać, dużo o tym mówimy, fajnie gramy w piłkę gdzieś do tej trzeciej tercji, a tam trochę brakuje takiego killera. No może, może, może się jakby jeszcze narodzi w tym zespole na to ostatnie pięć kolejek.
No właśnie, dzisiaj tak komentując ten mecz zwróciłem uwagę, jak bardzo młoda to jest drużyna. Czterech zawodników z rocznika dwa tysiące szóstego, kolejny Oskar Lipiński z dwa tysiące piątego, to jest połowa wyjściowej jedenastki, to są Under dziewiętnaście, to nie mogliby jeszcze grać u trenera Wasiluka w C L J C, a dzisiaj to są zawodnicy, którzy stanowią trzon drużyny trzecioligowej.
No taka jest jakby polityka klubu, w takim kierunku idziemy. Czasami Niestety musimy za to zapłacić srogą cenę, ponieważ no, tabela trochę pokazuje, że, że tego doświadczenia trochę brakuje, ale dzisiaj chłopcy się wybronili. Też jakby chłopaki dojrzewają, to nie jest to już zupełnie inny zespół, niżeli w pierwszej czy drugiej kolejce, bo dzisiaj jesteśmy bardziej pragmatyczni, chłopaki już jakby nauczyli się trochę tej ligi i wiedzą w, jaki, w niektórych momentach, jak się po prostu prościej zachować, bo wymaga tego sytuacja. Mamy mecz na zero, czterech dzieciaków w pierwszym składzie. Retsos Dymitros też jest dwa tysiące czwarty, więc on też jakby spełnia rolę jeszcze młodzieżowca, więc tych młodzieżowców w zasadzie było sześciu dzisiaj na boisku. No ale mówię, tak jak mówimy, no tak, taki jest zbudowany zespół, tak, tak, taka jest jakby polityka klubu, więc mi, ja tylko się podporządkuję pod to, co, co, jakie są wymagania. Nikt mi pistoletu przy głowie nie trzyma, yy, albo mi się to podoba, albo nie. No ja jakby w to idę, bo, bo wolę widzieć takich chłopców biegających, uczących się projektowych w Jagiellonii, aniżeli zespół zbudowany na, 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 jakby na takie doświadczeniu, które może w trzeciej lidze będzie wiodło prym, ale w kontekście ekstraklasy to nie do końca już będą to zawodnicy, którzy pomogą dla trenera Siemieńca.